Fajny kostium klauna.
Nie, ja nie chcę niszczyć tak pięknej piosenki. Fajny kostium klauna? Dziękuję. Dziękuję. Bardzo się postarałem.
Są dwa typy ludzi na Halloween. Ja jestem tym drugim. Pozdro Tomek. Zdecydowanie jestem tym drugim. Fajny Angry Birds.
Szczerze mówiąc, jak już się wybijecie, to możecie się momentalnie dorobić ogromnych pieniędzy.
Nie miałam tak. Co, co to prawda te oferty, jesteście zasypywani ofertami, ale jesteście cały czas zasypani tymi ofertami. Są tak zwane spam oferty, które nawet, wiecie, nie zmieniają na przykład tego nagłówka w mailu i piszą: cześć influencerze, nie? Witamy cię serdecznie, mamy dla ciebie propozycję, sądzimy, że twój content na Instagramie jest wspaniały, idealnie nadaje się do naszej firmy. I tak brzmi każdy mail. I naprawdę trzeba być ciekawą osobą, żeby brać takie oferty, albo przynajmniej na poważnie je brać. Jest to dla mnie dziwne, ale na przykład nie biorąc współprac, które są podejrzane, które są łatwymi pieniędzmi, które są skamami i tak dalej, my może nie zyskujemy, my nie zyskujemy może finansowo, ale zyskujemy coś takiego jak wiarygodność marketingową. To jest coś innego. Budowanie zaufania ze swoim community, ze swoimi widzami, że ty nie reklamujesz byle czego. I dzięki temu później możesz brać sobie więcej za współpracę, żeby sobie odbić tę scam współpracę, a poza tym widzowie ci bardziej ufają. Czym jesteś?
Myślę, że tak. Ja bym smalce zjadła. E, czy mam taki... Ogólnie mam do was... Cześć, Kasix. Jestem postacią z anime e, Albedo z Overlorda. Ale mogę dla, dla ciebie w twoich oczach mogę wyglądać jak Alistair prawdopodobnie.
No jak krówka.
Tak, tak przy...
A widziałaś mój strój?
Zacznij, Kasiu oglądać. A ja widziałam, że ty dynia, dyniok jesteś.
Tak!
Tak, tak. Dyniok, no. <laughs> Cute dyniok, no. Ale chyba malował Ramsua chyba, chyba Kasię.
Tak.
Ale cute, cute dynia, no mega.
Dobra, dostałam komplementa, idę. Patrz.
Nie, myślę, że Kasia by się ładniej pomalowała, nawet jak się nie maluje.
Dostaliśmy komplement. I jeszcze stwierdzono, że ja bym się sama lepiej pomalowała, czat. To jak dwa komplementy w jednym. Ja to jestem ukontentowana z tej dyni. Jestem taką super dynią, nie? Powołuję moją komisję do sprawdzenia dyń. Gdzie stary? Pytuś, jak oceniasz mój kostium?
osiem na dziesięć.
Słucham?
osiem na dziesięć.
Słucham?
Jakby ta dynia była taka napompowana, wtedy byłoby dziesięć na dziesięć.
Nie podoba mi się to. Ale ktoś mi dał pomysł. Powinnam się przebrać za deskę z Ed, Ed i Eddie. Robię to za rok, nie? Tak!
Jak zajebisty pomysł.
To jest zajebisty pomysł. Zrobię to. Jak nie zapomnę, to to zrobię, widzu. Dobra, Pituś, czas oceniać konkurs. Kapi.
Tu jest pewien problem, jakby chciałbym od razu <laughs> zacząć od tego użytkownika, gdyż dynia jest top dla mnie i jest bardzo przemyślanie zrobiona, ale, ale pojawia się mały problem.
To jest zajebista dynia, moim zdaniem.
Kolega Kapi ma bana na Twitchu.
<laughs>
Sprawdziłem dzisiaj, za co kolega Kapi ma bana na Twitchu.
I za co ma?
Kolega Kapi nie jest zbyt inteligentny, bo kazał ci powiedzieć rekin od tyłu.
No i to jeszcze nie jest takie ten, to, to bym odpuściła nawet.
Także...
Jak wygra konkurs, to nawet bym mu zdjęła tego bana.
No to było jedno z jego pytań do mnie, czy jak wygra konkurs, to jak, jak jakieś miejsce, że dostanie bana, więc...
Mi się wydaje, że praca jest bardzo postarana, wiesz, bardzo dużo ludzi przychodzi, wiesz, chce śmieszkować z tym rekinem od tyłu, my dajemy za to bana, ale to wiesz, to jest taki, dla mnie to jest naj, najmniej inwazyjna rzecz, za jaką, za jaką można tutaj dostać bana.
No, no głupie, no jest głupie.
Zareklamowanie się i za, za, zapisanie czegoś takiego, nie? Nie no, wiesz, pisanie N-wordów, C-wordów, P-wordów i tak dalej, i tak dalej, no to jest, to jest, wiesz, jesteś świadomy, że za to dostaniesz bana, nie? Ale to są rzeczy takie, że przychodzisz na nowy czat i sobie, wiesz, napiszesz głupotkę, nie? Okej, tu jest mój kolejny faworyt.
Pytałem się, że tu się nie ma co długo rozwodzić. Dla mnie nie zwycięzca, ale na pewno do przejścia dalej.
No, do przejścia dalej, no bo stary, to nie tej, że wiesz, ładnie wycięte jest, tematycznie ze streamem, no bo Emet to Emet, nie?
No tak, tak.
Uważam, że bardzo dobra praca tutaj.
Do przejścia na pewno.
Następnie swoją pracę chcę zaprezentować. Oj.
Tutaj <laughs> dziesięć na dziesięć, ale jednak nie. Nos, karteczka.
Zobaczmy jeszcze drugie zdjęcie. No cóż, no cóż.
No tak jak mówię, no kompoz- kompozycja trochę się liczy, a tutaj wszystko poszło nie tak.
Widać, widać, że tutaj nie było wprawy. Wydaje mi się, że tutaj nie było też wprawy w wycinaniu. Widzę kilka takich elementów, jak tutaj ten nos i tutaj te oczy.
Zdecydowanie. Krzywych cięć.
No i
Plus, plus za czapkę, że chciało się zrobić komuś z papieru.
ta, czapka na plus, ale no niestety tutaj za dużo postaranka nie widzę, więc dla mnie nie. O, tu już mamy też niby normalnie, a jednak jest taki twiścik.
Przerażają mnie te zęby trochę, śmiesznie wycięte.
Zajebiste są te zęby. Nie, tutaj mi się bardzo podoba.
Jest drugie zdjęcie tego podświetlone jeszcze, czy nie?
Tak, no ale cute jest.
Tu wygląda o wiele lepiej. Tutaj jak się świecisz tak na różowo, wygląda super.
Nie no co ty. Ja bym, ja bym przepuściła. Ta, trochę wygląda jak Olaf, no. O!
To mi się, to mi się w chuj podoba.
Ładne!
Nie dość, że ładnie zdjęcie zrobione, to jeszcze to wycięcie tych, tych pnączy, totalny top.
No, takie klimatyczne. Tu się coś nad oczkiem troszeczkę tutaj stało.
No, to, to też widziałem wcześniej, że... Ale współczuję tej osobie, która to robiła, bo pewnie pierw wycięła sobie te wszystkie, wiesz, pnącza i na samym końcu takie coś, <laughs> kurwa, jak się stało, to byłoby mi w chuj przykro.
Nie, ale bardzo ładne. A jest jeszcze świecące zdjęcie.
Ja bym przepuścił dalej, bo mimo tego zepsutego, zepsutego oka jest postarane.
No, przepuszczamy, przepuszczamy. Bardzo ładna. Co mamy dalej? Jamal. O Jezus, co się stało tej dyni?
<laughs> Nie widziałem tego, ty. Ale bomba win.
Ta dynia już chyba coś przeżyła.
To z tamtego roku.
To chyba z tamtego roku dynia.
Mocna sprawa.
A jest też zdjęcie, jak się świeci.
Wow, ale dużo się zmieniło.
I zajebiście, ostatnia praca, jaką mamy.
Faworyt. Zwycięzca konkursu dla mnie. Po pierwsze scenografia.
On się wzorował na mnie?
Tak.
Straszne.
To jest piękne. To jest praca, której... No nie, ja tutaj muszę postawić, że swoja praca musi przejść dalej. Masz tam ręka z tyłu, masz Emeta, masz całą scenografię halloweenową. No jest wszystko na tym. Wszystko.
Nie no, nie no, przechodzi na pewno.
Nawet włosy masz swoje własne.
Creepy to jest, <laughs> bardzo creepy.
Jest przepiękne.
Bardzo creepy to jest. Ale tak, tak, no przechodzi, przechodzi praca dalej, zdecydowanie. Więc e, teraz tak, wszystkie prace, które tutaj widzicie, zostały wyróżnione w konkursie, czyli dostały stempel bycia zajebistą dynią, po prostu. Inne dynie były super, a te są zajebiste. Żebyście mieli jasność, co oznaczają stemple. Z tych zajebistych dyń musimy wybrać trzy głośniki.
Cztery.
Nie, jeszcze jedne słuchawki będą. Czyli za pierwsze miejsce będą słuchawki z uszkami, za drugie miejsce zwykłe słuchawki i za trzecie, czwarte, piąte głośniczki.
Uuu. Moje top cztery to jest tak. Jeden Pepe, ten pierwszy Kapi, czy tam jak on się nazywał.
No.
Drugie miejsce Kasix Cosplay.
Czyli to.
To. Trzecie Emmet i czwarte Meksyk.
Jeszcze piąte. Jaki Meksyk? To jest Meksyk?
No to, no to. Te, te oczy z malutką zieloną dynią. Oto, to jest moje piąte, piąte miejsce.
To? Okej, to dla mnie tak. To, nie wiem czemu dałeś to na drugie, wydaje mi się, że to zdecydowanie na pierwsze miejsce zasługuje. Są dwie dynie, scenografia, Remo, kurwa, wszystko. Wycięte, nawiązanie do streama jest, wiesz, w sensie do mnie, nie? To, imo to jest winner.
Może masz rację, może masz rację.
Imo to jest totalny winner, więc jak dla mnie to idzie na pierwsze miejsce.
Dobra, zgadzam się z tym w sumie.
Na drugie miejsce Kapi.
Pepe drugi, no.
Jest to praca, która mimo że jest dosyć jakby prosta, bo tu jest po prostu zwykła dynia, wycięta jest ten Pepe, urzeka mnie tym, jak jest bardzo ładnie wykonana. Jest po prostu...
Ale jest ładnie dobrana dynia, w sensie, że akurat...
Dynia jest super dobrana, Pepe jest jako w tematyce streama, estetycznie wykonane, ładne zdjęcie, nie mam się do czego przyczepić, miejsce numer dwa jak dla mnie.
No.
I teraz tak, trzy dynie, które moim zdaniem zasługują na słuchaweczki, to by było tak, na pewno zgodzę się z tobą, że będzie to ten Meksyk.
Na głośniczek, nie na słuchaweczki.
Na głośniczek, na głośniczek. Wydaje mi się, że to znowu za-, za-, zasłużyła z tą dynią. Jest wykonana też bardzo ładnie, estetycznie dynia w tematyce, zrobione zdjęcie, postaranko jest i w ogóle wszystko.
Mhm.
Praca Emmet również zasługuje. Nie wydaje mi się, żeby to była praca wzorowana z internetu, w sensie, żeby to było wzorowane z internetu, a nawet jeżeli to jest to bardzo ładnie wycięte, bardzo mi się to podoba i to też moim zdaniem zasługuje na głośniczki. I teraz musimy wybrać ostatnią pracę. I nie zgodzę się z tobą, że to to powinno być. Ja myślę, że to powinien być Luki.
Ty, cześć, że dzieci z cukierkami przyszły nam do drzwi?
Z tym Twitchem to jest to praca, nie?
Przyszły dzieci z cukierkami do nas?
No, tylko chyba bez cukierków, bo zobaczyłem w Judasze i już ich nie, już ich nie było.
Nie dałeś im cukierków?
Nie no, zanim dobiegłem, to już ich nie było.
Remek!
A nie mamy cukierków nawet.
To byś im oddał swoje słodycze, no.
Co k***a moje? Moje to jem, bym im wziął te kurwa.
Ja pierdolę, Remek. Dobra, Remek, musisz wybrać, która dynia jest ładniejsza. Może być y, Remo naszym decydującym głosem, Peter?
Jak najbardziej.
Dobra. Y, wybierz stąd naj- dynię, która ci się najbardziej podoba. Trzecia.
O.
Tak jak wygląda, jak się świeci.
No, no, no.
Teraz ta dynia, uwaga, bo ona ma chyba trzy zdjęcia. Jest na niej to i tak się świeci jeszcze.
No to mi najbardziej się podoba ta, jest fajnie zrobiona. No ale ta też jest ładna, no ale ta jest bardzo fajna. To wydaje mi się, że jest za dużo elementów. Że jakby fajnie, że jest to z tyłu, to logo i tak dalej, ale dodaje to takiego, za dużo jest, wiesz, rozbicia.
A pokazać ci top cztery? Bo wybierasz piąte miejsce ty w ogóle.
Aha, to nie jest pierwsze.
To jest pierwsze miejsce.
O, jestem nawet ja tam.
Ty jesteś, Emmet jest i to jestem ja. To ja, wzorowany na mnie jest.
Bardzo fajne, no.
Y, drugie miejsce.
No, to fajne.
Y, trzecie miejsce.
Fajna mała.
I czwarte.
No, Emmet spoko. No dobra, no to na piąte ja bym wziął, ta jest ładna, ale jest taka zwyczajna, ta jest po prostu tematyczna, więc pomiędzy tą a tą bym robił bitwę, nie? Obie są ładne, ale można zrobić losowanie kołem fortuny, nie? Pół na pół i tyle. To weź te trzy i zrób ankietę dla widzów.
Dobra, to zrobimy ankietę. Widzowie zdecydują, kto będzie na piątym miejscu. Olaf Ziut wygrał.
To mam wszystkie zapisane, będę pisał później do zwycięzców, a i uznajemy, że Kapi dostaje U B, tak?
Tak, Kapi może dostać on bana. Tutaj y, szczególne też wyróżnienie dla tej pracy z oczkami oczywiście, dla Kapiego również. Postaram się jeszcze załatwić jakieś dwie nagrody. Jak mi się uda je załatwić, to może ten Alien i ten Kapi też coś dostaną, znaczy ten Luki też coś dostaną.
I ogólnie wszystkie prace były super, nawet jak były mniej staranne, to sam fakt, że się wam chciało cokolwiek robić, jest, jest ekstra. Także ja pozdrawiam wszystkich uczestników.
Również pozdrawiam wszystkich uczestników. Śliczne prace zrobiliście, a te top pięć to naprawdę jest top, top, top. Super praca, ale naprawdę ta to tak postarana praca. Ciężko byłoby jej nie nagrodzić, nie? Mam nadzieję, że tutaj wszyscy się widzowie ze mną zgodzą. Zajebista, mega. <laughs> Super wyglądasz! Super! Bardzo ładnie! Ale i tak, moja droga, nie umywasz się do stroju sexy dni. Także sorry.